Buenos tardes, drodzy widzowie, czyli po meksykańsku dzień dobry, a jeżeli nie, to po staropolsku witam Was serdecznie na Izbie Otrzeźwień. W dzisiejszym odcinku test piw o smaku tequili. Pomysł ten zapodał mi jeden z widzów i muszę powiedzieć, że pomyślałem, że nie jest to najgłupsza myśl. Po pierwsze, nie przypominam sobie, żeby na piwnych kanałach taki test był, być może kiedyś był, ale jakoś nie pamiętam. Natomiast druga sprawa, że po prostu lubicie ślepe testy, także jeżeli jest okazja, no to dlaczego nie? Dlaczego nie zrobić Wam tego prezentu i zafundować kolejny ślepy test? Także no cóż, myślę, że powoli już przechodzimy do sedna. Mamy tutaj Desperadosa oryginalnego, mamy tutaj Corteza, który był przeze mnie widziany i w Żabce, i w Biedronce, i w Carrefourze. Także nie jest on jakoś tutaj chyba przypisany do konkretnego marketu. Mamy tutaj Lidlowego Argusa El Bravos, no i oczywiście Kustosza biedronkowego o smaku tequili. Swojego czasu jeszcze Żabka miała bodajże piwo o smaku tequili, chyba Tequiler się nazywało, taka pomarańczowa puszka z białą czachą. Natomiast byłem w kilku Żabkach i tego piwa nie widziałem, także być może już jest nieprodukowane, nie mam pojęcia. W każdym razie piłem je kiedyś jeszcze za czasów studenckich, także ho, ho, kiedy to było. No i jakoś nie wspominam go szczególnie, także no niestety. Chciałem też tutaj, żeby to piwo się znalazło na tym ślepym teście, ale jak nie ma, no to nic nie poradzimy. Także myślę, że już powoli przechodzimy do testu, bo ostatnio ślepy test wyszedł półgodzinny, także będzie masywny odcinek na kanale. Nie chciałbym, żeby ten tyle trwał, także piwa zaraz zostaną mi przelane, no i testujemy. Piwa już nalane, także patrzymy, jak one wyglądają, ustawione po kolei, także wszystko się zgadza. Jeżeli chodzi o barwę, to chyba praktycznie jest taka sama. Wydaje mi się, że dwójka jest troszeczkę ciemniejsza. Jeżeli chodzi o pianę, też myślę, że tutaj z tego co widać raczej podobna, prawie jej nie ma. Chociaż tutaj też w dwójce jest taka chyba najwyższa, bym powiedział. Chociaż taka no minimalnie, bo tak jak mówię, we wszystkich przypadkach jest nikła. Także no cóż, przechodzimy do jedynki. Taki wyraźny, cytrynowy aromat. Troszeczkę rzeczywiście są w tle wyczuwalne takie nuty kojarzące się z tą tequilą. No nie, powiem szczerze, że nie jest najgorszy ten aromat. Taki rześki, kwaskowaty, przyjemny, ale gdzieś też takie mam skojarzenia trochę z tą tequilą w zapachu. Także wasze zdrowie.
No powiem Wam, że nie jest wcale to piwo takie kwaśne. Jest troszeczkę kwasowości, ale jest też troszeczkę takiej goryczy, takiej trochę cierpkości. Ona zostaje na języku i może jest takie lekko gumiaste odczucie, bym powiedział. No ale powiem szczerze, że jak na takiego koncerniaczka o smaku tequili, no jedynka nie jest najgorsza. Gdzieś tam no są takie skojarzenia, także powiedzmy, że jest spoko, akceptowalne. Numer 2. No tutaj mniej przyjemny aromat. Taki mocniej kwaśny, ale przede wszystkim pojawia się taka dość mdła, nieprzyjemna nuta. Troszeczkę takiej, bym powiedział, mokrej szmaty. No także tutaj już mniej przyjemnie, aromat bardzo nikły, także wasze zdrowie. Piwo wyraźnie słodsze od jedynki. Jest troszeczkę kwasowości. Jest też taka ostra nuta, która bardziej kojarzy mi się z jakimiś przyprawami niż z tequilą. Ale poza tym piwo jest wodniste, robi się takie nijakie już. Tak, tak, straszna wodnistość. W jedynce aromat i smak był zdecydowanie lepszy, także dwójeczka, no jak na razie słabiej niż jedynka. Piwo numer 3. Wyraźna cytryna, nawet taka limonka bym powiedział bardziej. I właściwie ona dominuje zapach. Nie ma tutaj jakichś nieprzyjemnych nut, zapach taki kwaskowaty, ale nie powiedziałbym, że taki ekstremalnie kwaśny. No dość, dość przyjemny, nie jest jakiś intensywny. Wasze zdrowie. Też piwo dość wodniste. Lekko kwaśne, ale nie za bardzo. Kojarzy mi się tutaj właśnie w smaku z taką bardziej limonką, bym powiedział. Natomiast jakichś takich nut, które by mi się tutaj kojarzyły z meksykańskimi klimatami, z tequilą, powiem szczerze, że tak średnio. Chociaż ta limonka rzeczywiście może przywodzić na myśl, ale już powiem szczerze, że teraz jak wziąłem łyka, to już tej limonki prawie nie czuję, także jest takie puste. Nawet dwójka była jakaś, chociaż no trochę mniej przyjemna w odbiorze, także ostatnie piwo. No, powiem Wam, że tutaj aromat najsłabszy. Praktycznie go nie ma wcale. Ale jeżeli miałbym powiedzieć, to takie właśnie też gdzieś taka może leciutka cytryna, limonka majacząca w tle. No, aromat najsłabszy, zdecydowanie. Praktycznie tutaj nic nie czuć, także pijemy.
Nie za słodkie, nie za kwaśne. Chociaż tutaj już ta kwasowość w aftertaste się rozchodzi. Muszę powiedzieć, że dość takie przyjemne, choć wodniste. No, chyba jedynka była najlepsza jak na razie. Także jeszcze spróbujemy raz. No, powiem, jedynka i czwórka są dość do siebie podobne, chociaż jedynka jest bardziej wyrazista w smaku. Zobaczymy dwójkę. Aromat nieprzyjemny w dwójce. Piwo już tutaj kwaśne, ale nie jest to jakaś nieprzyjemna kwasowość. No i trójeczka. Sprawdzamy. Chyba jednak trójka przedostatnie miejsce, moim zdaniem. Dwójka ostatnie. No i teraz walka o pierwsze miejsce. Jedynka chyba wygrywa. No zdecydowanie jest to piwo jakieś w smaku. Powiem Wam szczerze, że tutaj już po tych paru łykach nic mi się nie kojarzy z tequilą, jeżeli chodzi o te piwa. Natomiast no, jedynka jest taka kwaśniejsza, kwasowość jest nienachalna, jest taka lekko cierpka nuta, która rzeczywiście gdzieś tam przywodzi te klimaty na myśl. Natomiast czwórka też nie jest zła, też jest kwasowość, też jest to piwo jakieś. Nie ma aż takiego odczucia wodnistości jak w trójce i dwójce. No natomiast dwójka jest zupełnie nijaka. Trójka też jest taka dość nijaka, wodnista, natomiast no, naprzeciw dwójki moim zdaniem lepsza. Także tak się prezentują wyniki. No i patrzymy, co to są za piwa. Także tak prezentują się wyniki. Chyba jest spore zaskoczenie. Powiem szczerze, że pewnie tak jak spora część z Was spodziewałem się, że tutaj no jednak Desperados wygra. Natomiast zajął przedostatnie miejsce. Pierwsze miejsce Cortez, najlepiej wypadł. Drugie miejsce Argusik El Bravos z Lidla. No i ostatnie miejsce Kustsz z Biedry. Także i sam jestem zaskoczony, ale to jest magia ślepego testu. Także cóż, tak wyglądają wyniki. Napiszcie, jak przyjęliście werdykt, czy zgadzacie się z moją opinią. A tymczasem to by było na tyle. Żegnam się z Wami. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.